Joe Biden przyjedzie Polski. Padla data. C N N donosi, że podróż Joe Bidena do Europy nie jest jeszcze potwierdzona. Przecinek ale jeden z oficjeli powiedział, że jednym z rozważanych przystanków jest Polska. Kluczowy sojusznik NATO, obecnie goszczacy tysiące amerykańskich żołnierzy i który służy jako centrum dla zachodnich transferów broni na Ukrainę. Prawdopodobna data przyjazdu Joe Bidena do Europy, w tym Polski, to dwudziestego czwartego lutego. Wtedy to minie rok od rosyjskiej agresji na Ukrainę. Według telewizji niewielkie są szanse na to, że prezydent U S A złoży wizytę na Ukrainie. Joe Biden ma ominąć Ukrainę ze względów bezpieczeństwa. Przypomnijmy, że poprzednio Joe Biden odwiedził Polskę miesiąc po rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Prezydent U S A wówczas między innymi przemówienie na dziedzińcu Zamku Królewskiego w Warszawie, w którym stwierdził, że Putin nie może pozostać przy władzy. Z kolei N B C News twierdzi, że celem podróży Joe Bidena do Europy miałoby być podkreślenie odporności Ukrainy wobec brutalnej napaści Rosji i potwierdzenie amerykańskiej solidarności z Ukraińcami w czasie, gdy konflikt wkracza w nową fazę. Dodatkowo rozważane jest również ogłoszenie kolejnego dużego pakietu uzbrojenia dla Ukrainy w rocznicę inwazji, czyli dwudziestego czwartego lutego. Rada Bezpieczeństwa Narodowego przy Białym Domu nie potwierdziła informacji telewizji. Nie mamy obecnie żadnych planów podróży na rocznicę, stwierdziła rzeczniczka N S C.